Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na czytaniu ogólnym na miesiąc grudzień bieżącego 2023 roku. Karty są już potasowane, za chwilę je przełożę i przejdziemy do rozkładu. Po rozkładzie wylosuję dla Was jedną kartę z afirmacją z serii Potęga myśli, odnajdź siłę w sobie. Ale zanim rozkład, tradycyjnie przypomnę, że czytanie jest ogólne, nie z każdym zarezonuje. Każdy z Was ma inną sytuację życiową, więc jest to zupełnie normalne. Wybierajcie tylko te karty, które Wam pasują, resztę odrzućcie. Możecie sobie dodatkowo odsłuchać film z Waszym znakiem ascendentalnym. Być może tam znajdziecie dodatkowe wskazówki, które uzupełnią to czytanie. No dobrze. Potrząśniemy jeszcze kulą, niech nam tu śnieżynki zaiskrzą i przechodzimy do rozkładu. Tak jak wspomniałam, karty były tasowane, już je przekładam. No i zobaczymy, kochane koziorożce, co tam w grudniu, z jaką energią wkraczacie w miesiąc grudzień. Zaczynamy. Rydwan. Super karta. Co lub kto pomaga bądź przeszkadza? Królowa kielichów. Wasze działania w miesiącu grudniu. 9 kielichów. Co lub kto odchodzi do przeszłości? 4 kielichy. O kim, o czym koziorożec myśli? Co planuje, co analizuje w grudniu? Umiarkowanie. Połowa miesiąca. 4 miecze. Wasze czynniki wewnętrzne, czyli co wy czujecie, jakie jest wasze nastawienie na tą sytuację. 8 buław. Czynniki zewnętrzne, przyjaciele, znajomi, rodzina, współpracownicy i ich wpływ na was. Arcykapłanka. Obawy bądź nadzieje. Król buław.
I koniec miesiąca. Rycerz kielichów. Fajny miesiąc. Spokojny, chociaż dynamiczny. 3 kielichy w tle. Proszę bardzo. Pod spodem 7 buław. Super. No dobrze, moi drodzy. Czyżbyście od połowy grudnia już na urlopie byli? Wyjeżdżacie gdzieś? Z ukochaną osobą, z rodziną? No, moi kochani, humor Wam dopisuje. Widać, że sprawy układają się bardzo szybko i po Waszej myśli. Jakieś spotkania, jakieś propozycje, pomysły, które się realizują. A przede wszystkim jesteście w karcie rydwanu, czyli przejmujecie kontrolę nad tym, co się dzieje w Waszym życiu. Wy jesteście liderem, Wy jesteście tutaj przewodnikiem. Wy decydujecie, w którym kierunku ten rydwan będzie podążał. Pilnujecie swoich spraw, jesteście za nie odpowiedzialni. Możliwy wyjazd, możliwa podróż, przeprowadzka, ale też właśnie kontrola nad tym, co się dzieje w moim życiu. Sprawnie też pozałatwiacie swoje sprawy. Pomagać Wam będzie jakaś kobieta spod znaku raka, skorpiona bądź ryby. Ewentualnie życzliwi, sympatyczni ludzie. Pomagać Wam też będzie takie opanowanie i spokój wewnętrzny, dojrzałość do pewnych decyzji i doskonała intuicja. Dobrze, o co chodzi z tą czwórką mieczy? 8 mieczy. Analizowanie jakiegoś tematu, nad czymś się zastanawiacie, być może trzeba podjąć jakąś decyzję, jakiś temat przemyśleć, bo boicie się jakby tutaj z czymś ruszyć. Jakiś plan, jakieś marzenie. Jeszcze dobiorę kartę. 10 kielichów związane z domem, z rodziną, z wydarzeniem jakimś. Może chodzi o Wigilię. Jeszcze nikt Was nie zaprosił, kochane koziorożce. A może Wy się zastanawiacie, czy zorganizować kolację u siebie. Dobrze, moi drodzy. No chyba więcej nie będę dopowiadać. Może jeszcze tą arcykapłankę. Ktoś ma wiedzę i chce Wam ją przekazać, bądź ukrywa coś przed Wami, ma jakąś tajemnicę. A z buław. To raczej uczucia chodzi. Natomiast jeżeli szukacie pracy, jakaś fajna oferta ciekawa się pojawi. Wy jej jeszcze nie dostrzegacie. Może jest gdzieś ukryta w odmętach internetu. Trzeba dobrze popatrzeć tematycznie. Natomiast jakaś cicha, skromna kobieta może Wam tutaj zaproponować współpracę.
Ktoś, kto myśli o współpracy z wami, ale jeszcze się nie zadeklarował. Być może czeka na odpowiedni moment, ale nie będziemy od tyłu, że tak powiem, zawracać Wisły, tylko po kolei. Więc rydwan. Czas sukcesów, czas sprawnego załatwiania spraw, wyjazd, przeprowadzka, kontrola nad tym, co się dzieje w moim życiu. Będziecie takim decydentem, będziecie liderem, będziecie osobą, która zarządza, która kieruje wszystkim, wydaje rozporządzenia, nadała sobie kierunek i trzyma się tego kierunku. Myślę, że jeżeli jakieś sprawy urzędowe, sprawy związane z pracą, z wyjazdem, sprawy związane z zorganizowaniem czegoś, załatwicie sprawnie i pomyślnie. Wspierają Was ludzie, wspierają Was osoby życzliwe, przyjaciele, znajomi, rodzina. Natomiast te koziorożce, które przystępują do egzaminu na prawo jazdy bądź chcą sobie zmienić autko w grudniu, no myślę, że dobrze traficie, więc nie zastanawiajcie się też zbyt długo, ponieważ no jakaś fajna okazja może Wam umknąć sprzed nosa. Najpierw praca. Jeżeli szukacie pracy i od dłuższego czasu szukaliście, już byliście zrezygnowani, że nic ciekawego się nie pojawi, wreszcie tutaj ktoś wyjdzie z propozycją, z jakąś ofertą. No właśnie, i ta przyjazna taka mądra kobieta może Wam tutaj zaproponować jakąś korzystną ofertę. Te koziorożce, które są na zwolnieniu lekarskim od dłuższego czasu i zastanawiają się, czy u tego pracodawcy, u którego byliście zatrudnieni, jesteście zatrudnieni, macie jeszcze co szukać, jak najbardziej tak. Więc tutaj nie obawiajcie się, że w jakiś sposób zostaniecie źle potraktowani, zwolnieni, bądź nie wiem, jakieś nieprzyjemności Was czekają. Te koziorożce, które podejmą współpracę i ta współpraca jest związana z wyjazdem na co najmniej 4 miesiące, no tutaj problemem będzie rodzina. Dzieci, mąż, żona, bliscy, no tutaj ta rozłąka będzie no jakoś dotkliwa, bo chyba jakieś takie czułe i wrażliwe koziorożce, wy jesteście wrażliwi i czuli, tylko czasami nie okazujecie tego, tak? Natomiast wydaje mi się, że tutaj akurat takiego koziorożca jakiegoś przyciągnęłam, który o tym myśli i bardzo mu zależy na tym, żeby właśnie tutaj jakieś relacje nie ucierpiały. Dobrze, do czego wy zmierzacie? 9 kielichów. Spełnić swoje marzenia, być szczęśliwym. Spotkać się z kimś, czyli jakieś spotkanie rodzinne, z przyjaciółmi.
Zrealizowanie jakiegoś planu, zadbanie o bliskich, żeby niczego im nie brakowało, ale przede wszystkim spełnienie życiowe, zrealizowanie swojego jakiegoś planu, pomysłu, zorganizowanie też jakiegoś przyjęcia, znalezienie pracy, która Was satysfakcjonuje i być może tutaj niektóre koziorożce myślą o awansie. Jeżeli macie swój własny biznes, ten pomysł, który chodzi Wam po głowie, to jest świetny pomysł i widzę, że w grudniu tak ostro zabieracie się do realizowania tego projektu, tego pomysłu. Macie wsparcie, macie tutaj, że tak powiem, głowę do pomysłów, więc natchnienia, wszelkiego rodzaju inspiracje, więc działajcie. O czym myślicie? O równowadze, o współpracy, o tym, że cierpliwie trzeba czekać na efekt. O tym, żeby uzupełnić pewne braki, które być może gdzieś tam się nawarstwiły. No i przede wszystkim dobra współpraca w pracy, pogodzenie obowiązków, dogadanie się z ludźmi, pozytywnie załatwienie jakiejś sprawy, ale też cisza i spokój, więc te koziorożce, które wyjeżdżają, no marzą o odpoczynku. Może wyjeżdżacie gdzieś na święta, może do rodziny, może właśnie na Sylwestra. Więc to będzie na pewno miłe wydarzenie. Te koziorożce, jeszcze wrócę, które mają pracę, liczą na awans, możecie dostać ten awans. Ewentualnie podwyżkę premii bądź lepsze warunki pracy od przyszłego roku. No i właśnie, tutaj połowa miesiąca. Przede wszystkim uważajcie, żeby się nie przeziębić, bo tutaj widzę, że leżenie w łóżku, odpoczynek, może jakaś rehabilitacja, ewentualnie no urlop, który mówiłam. Będzie to czas na przemyślenia. No trapi Was tutaj jakiś pomysł, ewentualnie zastanawiacie się, który z tych pomysłów, z tych swoich marzeń zacząć realizować. To może być związane z rodziną, z domem, z pracą, ze spotkaniem tutaj w święta. Niektóre koziorożce mogą mieć też problem z zaproszeniem osoby, z którą się dawno nie widziały, nie odzywają się, być może z przeszłości mają jeszcze jakieś utarczki. Wyciągnijcie rękę do zgody. Będzie naprawdę miłe spotkanie. Zadzwońcie, umówcie się. Te koziorożce, które czekają tutaj na rozwiązanie jakiejś sprawy urzędowej, zastanawiają się, jaka będzie odpowiedź. Może to ma wpływ na Waszą rodzinę. Będzie to pozytywna decyzja, pozytywnie załatwiona sprawa. Trzy kielichy mówi o radości, o tym, że będziecie mieli powód do radości, bo jakaś sprawa, nad którą długo pracowaliście, czekaliście na jej rozwiązanie, zakończy się dla Was pozytywnie.
Jeżeli chodzi o pracę, no to też będziecie się zastanawiać, trochę się boicie, jak sobie tutaj rodzina poradzi. Natomiast co jeszcze? Musicie wyjść z jakiejś takiej sfery dyskomfortu. Może jest problem, bo potrzebujecie ciszy i spokoju, żeby się skupić nad jakimiś projektami. I to jest też związane z taką izolacją, że potrzebujecie w domu, gdzieś w swojej przestrzeni jakiś taki azyl, żeby sobie coś przemyśleć, coś przeanalizować, może zastanowić się, co dalej. Jeżeli ktoś z rodziny najbliższej cierpi, choruje, ma jakąś dolegliwość, wróci szybko do zdrowia, nie martwcie się o tą osobę. Tutaj bardzo dobry lekarz się opiekuje Wami. No i uważajcie na wszelkiego rodzaju złamania, zwłaszcza jeżeli wyjeżdżacie w góry na okres świąteczny, żeby gdzieś nie poślizgnąć się i po prostu nie uszkodzić sobie ręki, nogi na jakichś sankach, albo nawet, nie wiem, gdzieś na krupówkach będziecie sobie chodzić i wchodząc do restauracji będzie nie posypane, nie odśnieżone i można też sobie jakoś zrobić krzywdę, więc uważajcie, moi kochani. No i teraz tak, do czego wy dążycie? Ósemka buław. Sprawnie pozałatwiać jakąś sprawę, z kimś porozmawiać, ruszyć z jakimś projektem. Praca też przez internet, taka komunikatywność, zadzwonić, napisać, skontaktować się z kimś, bądź czekacie na jakiś kontakt. Ale tutaj bardzo się cieszycie na jakąś wiadomość, może w związku z tym wyjazdem właśnie do pracy, ale niekoniecznie. Może być to jakieś spotkanie z przyjaciółmi, tak jak powiedziałam, z rodziną, może spotkanie klasowe. Otoczenie mamy kobietę, która może zaproponować Wam współpracę. Też chce z Wami porozmawiać na temat Waszych talentów, na temat Waszych zdolności. Być może chce Was czegoś nauczyć, bądź zaczerpnąć wiedzę od Was. Czego się obawiacie? Odpowiedzialności, pracy, stanowiska, być może jakiegoś mężczyzny spod znaku barana, lwa bądź strzelca, który jest Waszym pracodawcą. Praca fizyczna, jakieś stanowisko. No i co jeszcze? Sprawność przede wszystkim, tak? Czy wrócicie do sprawności, czy na przykład będziecie mogli dalej trenować, jakiś sport uprawiać, czy będziecie w dobrej kondycji, jeżeli mówię, tu wyjdzie jakaś dolegliwość. Kończycie miesiąc dobrymi wiadomościami, bardzo udanym spotkaniem, randki, spotkania, wyznania uczuć, ale też miłe spotkania towarzyskie w rodzinie, wśród przyjaciół. Ktoś zadzwoni, ktoś napisze, ktoś przyjedzie, przyniesie dobrą nowinę, jakieś niespodzianki.
No, rycerz kielichów jest to zwiastun miłego wydarzenia, więc na pewno miło będziecie ten grudzień wspominać i pozytywnie załatwionych wszelkich spraw. Nawet jakbyście się tu martwili o rodzinę, jeżeli wyjeżdżacie sami do pracy, ta osoba będzie tutaj tęsknić, ale kibicuje Wam w tej nowej pracy. Bardzo chcę, żebyście się realizowali. Więc no, wydaje mi się, że bardziej Ty, koziorożcu, wyolbrzymiasz ten problem niż tutaj rodzina, ta osoba, z którą jesteś. Tak to wygląda. Dobrze, no spotkań dużo, jakichś wydarzeń, jakiegoś tutaj naprawdę oblewania sukcesu. Właśnie może awans, może znaleźliście pracę, może kupno nowego auta, może myślicie o kupnie domu. Co w uczuciach? W uczuciach koziorożec jest bardzo zaangażowany, coś bardzo szybko się rozwija. Widzę, że pojawia się ktoś nowy. No właśnie, Wy jesteście gotowi na spotkanie, żeby się tutaj z tą osobą spotkać, może korespondujecie ze sobą, ale ta osoba jest cicha, tajemnicza, ale bardzo w Was wpatrzona, być może też no, podkochuje się, ale nie okazuje tego tak jak Wy. I może być, moi kochani, jakiś tutaj romans, no, randka w grudniu, spotkanie. Ktoś, kto bardzo do Was pasuje, na swój sposób Was uzupełnia, odwzajemnia zainteresowanie. Czujecie się dobrze przy tej osobie, miło Wam się z nią rozmawia. Trochę co przeszkadza w tej karcie? Skromność, brak wiary w siebie i być może przesadna jakaś wrażliwość, zakompleksienie, co sobie ktoś o mnie pomyśli i tak dalej, i tak dalej. Absolutnie to jest niepotrzebne. Może są to po prostu jakieś wzorce z poprzedniego nieudanego związku, po którym jeszcze leczycie rany. Pomaga Wam wyjść z tego rodzina bądź przyjaciele. Zastanawiacie się, czy jeszcze sobie z kimś na nowo ułożycie życie. Jak najbardziej tak. Jeżeli chodzi o spotkanie, moi drodzy, uważajcie, bo jest tutaj ryzyko ciąży, więc jeżeli nie planujecie, to wiecie, co robić. Ale bardzo miło tutaj widzę, że spędzicie ze sobą czas, może nawet święta. Niektóre koziorożce przedstawią rodzinie swoją nową ukochaną bądź ukochanego. Niewykluczone w niektórych związkach zaręczyny, że to koziorożec pójdzie o kolejny krok. Ja mówię różne wersje, pamiętajcie, żeby wybierać to, co mówię. W stałych relacjach widzę postępy.
Też okazywanie sobie czułości, wrażliwości. Jeżeli była jakaś rutyna ostatnio i było nieciekawie, tutaj naprawdę koziorożec poczuje się bardzo szczęśliwy i też będzie chciał uszczęśliwiać, będzie chciał spełniać marzenia i wspólnie spędzać miłe chwile ze swoją rodzinką. Naprawi się komunikatywność, zaczniecie rozmawiać, zaczniecie bardzo inwestować w swój związek, miło spędzać czas, jakoś aktywnie tutaj na pewno nie będziecie się nudzić. Koziorożec się wyciszy, uspokoi, znajdzie taką równowagę, odpocznie, może właśnie razem gdzieś sobie wyjedziecie. Pamiętaj, kochany koziorożcu, że twoja druga połówka bardzo cię kocha, tylko może nie mówi o tym, nie okazuje tego. Może po prostu do tego się przyzwyczaiła, patrząc na ciebie. No bo mówię, koziorożce to one bardzo kochają, ale rzadko o tym mówią. No właśnie, nadal jesteś atrakcyjny w oczach swojego partnera bądź partnerki, koziorożcu. Nadal, że tak powiem, możesz zrobić na swojej drugiej połówce wrażenie, stanąć na wysokości zadania, żeby przezwyciężyć jakiś kryzys, to od Ciebie wiele zależy i uda Ci się to. Trochę romantyzmu, trochę zaangażowania i już będziesz, że tak powiem, widział pozytywne efekty. No niestety te koziorożce, które uwikłały się w jakiś romans na odległość, zwłaszcza tutaj jakieś niebezpieczne są trójkąty, może być tak, że jest ukryta jakaś osoba, do której pałasz pożądaniem. No zastanów się, koziorożcu, zwłaszcza te koziorożce, które naprawdę przeżywają głęboki kryzys w swoim związku, długoletnim. Trochę się zdystansowały, trochę są ostrożne, muszą się zastanowić, co dalej. Boją się z jednej strony zostawić to, co już budowały latami, dla nowego uczucia, ale znowuż zastanawiają się, czy same siebie nie oszukują, czy nie żyją marzeniami. No i tutaj będziecie miały rozterki, czy rodzina, czy nowy partner bądź partnerka. Wydaje mi się, że postawicie na rodzinę, natomiast no, to, co było tutaj niewidoczne, ukrywane w tajemnicy, będziecie starali się zakończyć. Wytłumaczycie sobie, że to była tylko fizyczność, tylko chemia, tylko po prostu pożądanie. Jednak będziecie kierować się sercem, a wasze serce jest przy rodzinie, więc tutaj koziorożec wybierze jednak raka, skorpiona bądź rybę, chociaż niekoniecznie, natomiast zapomnij o baranie, lwie bądź strzelcu, ewentualnie jeszcze sobie da czas na przemyślenia, ale widzę, że nie jesteś gotowy, koziorożcu, na to, żeby zmienić swoje życie. Nawet jak z kimś flirtujesz, piszesz sobie tam przez internet, może w pracy się spotykasz, to nie jest to.
To nie jest Ci teraz na ten moment potrzebne. Skup się tutaj na swojej rodzinie. To może być też osoba, którą widujesz, jeżeli wyjeżdżasz w jakieś trasy, delegacje. No właśnie, więc zastanów się, przy kim jesteś szczęśliwy i z tą osobą buduj swoje szczęście. Czy to jest miłość, czy to jest iluzja? Czy to jest jakieś wyobrażenie, marzenie, fantazja? Czy to jest coś prawdziwego? No, będziesz musiał sobie po prostu zadać pytanie. Ta osoba też może Ci zadawać trudne pytania, żebyś się zdecydował, co dalej, wybrał, z kim chcesz być. W stałych związkach, gdzie nie ma żadnych trójkątów, nie ma, że tak powiem, osób trzecich. Tutaj mówię, wrócą znowuż dobre relacje po jakimś czteromiesięcznym okresie kryzysu. Natomiast samotne koziorożce stracą głowę dla kogoś, bardzo się zakochają i mimo, że się boją, bo kiedyś być może pokaleczyły się emocjonalnie, spróbują i zobaczą, że no właśnie, cicha woda brzegi rwie. Ta osoba, która taka delikatna, skromna Wam się wydawała, no może tutaj pokazać ogień. Ale uważajcie na ciążę. Mówię, czy to no, związki z długoletnim stażem, czy takim krótszym troszeczkę, no nie szalejcie w tego Sylwestra albo po prostu ogólnie w grudniu. A widzę, że dużo będzie spotkań, dużo zabawy, bo no, możliwa jest tutaj właśnie, możliwa jest taka niespodzianka. Kochani, ogólnie humor będzie Wam dopisywał. Wiele sytuacji takich naprawdę szczęśliwych, zwłaszcza tutaj jakieś radosne zakończenie jakichś spraw, coś szybko się wyjaśni. Przyjaciele, rodzina, którzy Was wspierają, świetne relacje z ludźmi. W ogóle jesteś postrzegany, koziorożcu, jako osoba bardzo sympatyczna, bardzo uczynna, bardzo pomocna, pracowita. Tutaj mogą być jakieś pochwały, nagrody też ze strony pracodawcy. No te koziorożce już mówiłam, które szukają pracy, tą pracę znajdą. Te, które mają pracę, mogą tutaj liczyć albo na jakieś dodatkowe premie, ewentualnie od połowy miesiąca no idziecie sobie na urlop, więc odpoczniecie, taki spokój i równowaga jest Wam potrzebne. No uważajcie na te złamania, tak, zwłaszcza nogi. Tutaj nogi, no mówię, uważajcie, bo może być jakieś potknięcie. No i co jeszcze? Problemy neurologiczne, jakieś nerwobóle. Jeżeli powtarzają się jakieś takie dokuczliwe objawy, to po prostu trzeba iść do lekarza i niektóre koziorożce właśnie z tym pójdą do lekarza i może ze względu na to będziecie na zwolnieniu, tak? Bóle głowy, jakieś migreny, no miecze to wiadomo, problemy właśnie neurologiczne, jakieś zabiegi chirurgiczne, problemy z systemem nerwowym, pamięcią, tak? Z mową. Więc zareagujcie, bo po co macie sobie tutaj na święta psuć nastrój, tak? Dolegliwościami. Trzeba interweniować. Ogólnie bardzo sympatyczny miesiąc, bez żadnych jakichś niemiłych niespodzianek. Jeżeli wyjeżdżacie do rodziny na święta, miło spędzicie ten czas, ale jak będziecie gościć u siebie najbliższych, to też dużo uśmiechu, dużo radości, no takich niezapomnianych chwil i tego Wam, kochani, życzę. Zobaczymy, jaka tutaj będzie dla Was afirmacja. No dobrze. Proszę bardzo. Postrzegam swoich rodziców jako dzieci głodne miłości. U niektórych może naprawią się relacje z rodzicami właśnie. I to Ty wyjdziesz, koziorożcu, z inicjatywą i już Ci biję brawo, bo to naprawdę, no, trzeba mieć odwagę i no właśnie, i tą taką pewność i wyrozumiałość i to uczucie, żeby wyciągnąć pierwszemu rękę do zgody, zwłaszcza jeżeli jesteś zwaśniony z rodzicami. To jest naprawdę piękny gest. Potrafię okazać współczucie moim rodzicom i zrozumieć ich dzieciństwo. Teraz wiem, że są ze mną, bo idealnie potrafią przekazać mi to, czego muszę się nauczyć. Wybaczam im i wyzwalam zarówno ich, jak i siebie. No moi kochani, bardzo fajne przesłanie. Wracajcie do niego w momentach zwątpienia bądź jakichś takich trudnych emocjonalnie, zwłaszcza jeżeli my chcemy dobrze, a rodzice jak zwykle po swojemu. Trzeba przebaczyć, trzeba zrozumieć, z uśmiechem na ustach coś przyjąć, nie kłócić się, robić swoje, ale podtrzymać te relacje, bo no, rodzice oczywiście, jeżeli się da, no bo czasami są takie sytuacje, że się nie da, ale jeżeli możemy wybaczyć, możemy być mądrzejsi w całej tej tutaj sytuacji, to starajmy się podtrzymać te relacje na poziomie takich właśnie serdecznych, tak? Bo to zawsze są rodzice, najbliższa rodzina, jakby nie było. No dobrze, moi kochani, to tyle. Życzę Wam zdrowych, wspaniałych, cudownych, spokojnych, obfitych świąt. Wszystkiego dobrego. Jeżeli wyjeżdżacie, to żebyście miło spędzili te chwile. No tych spotkań tutaj, tych atrakcji, nowych jakichś serdecznych przyjaźni, pomysłów, satysfakcji z jakichś wiadomości, spełnienia, zrealizowania wszystkich swoich projektów. Wszystkiego dobrego. Odsłuchajcie film z Waszym znakiem ascendentalnym, tam na pewno będzie coś dla Was. No i co, kochani?
Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Dobre jakieś wiadomości, taki spokój nadchodzi do życia koziorożca. Wszystko zacznie się układać, ale tylko dlatego, że Ty przejąłeś stery, koziorożcu, bo wreszcie zmierzasz w kierunku swego szczęścia, swoich marzeń. Nie czyichś, tylko Twoich. I robisz to spokojnie, z klasą, z gracją. Zadbajcie też o zdrowie. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.